Witam serdecznie. Jakie są cztery istotne rzeczy na temat wazektomii? Po pierwsze, czy zabieg ten jest odwracalny? Teoretycznie tak, natomiast trzeba pamiętać, że skuteczność zabiegów odwracania wazektomii no nie zawsze jest taka, jakbyśmy chcieli i im więcej czasu minie od samej wazektomii, tym mniejsza skuteczność. Czy zabieg wazektomii jest skuteczny od razu? Też nie. Pamiętajmy o tym, że około dwóch do trzech miesięcy trzeba poczekać tak naprawdę, aż no, plemniki się z nas wypłukają do końca. Dobrze, żeby było w tym czasie około dwudziestu wytrysków. Wtedy robimy analizę nasienia i dopiero możemy popatrzeć, czy wszystko się udało. Trzy. Czy jest jakiś wpływ wazektomii na erekcję i libido? Absolutnie nie. Hormony tutaj zostają na takich samych poziomach. I czwarta sprawa to, czy będą jakiekolwiek zmiany, czy ból w orgazmie. I tutaj też wszystko zostaje po zabiegu tak jak było, może z przejściową, chwilową, jakąś niewielką dolegliwością. Pozdrawiam.